Witam was w drugim odcinku ze Spidermana. Dzisiaj poznamy tak naprawdę prawdziwą pracę Spidermana.
Podziwiam entuzjazm doktora, ale czasem pakuje się przez niego w kłopoty. Może pan dotrzeć, zanim coś się
Więc będzie ciekawy, co nie? No bo to jest prawdziwa praca Spidermana. Zobaczymy, gdzie on tam pracuje. Będzie to jeden z krótszych odcinków, myślę. Bo jest to dość krótka misja. Ale my sobie lecimy, a ja w tym czasie, kiedy lecę, to widzowie możecie zostawić, słuchajcie, coś tam, jakiegoś lajka, żebyśmy się rozwijali, bo słuchajcie, widzowie, jak wy zostawiacie lajka, to mnie to o wiele bardziej motywuje, a poza tym zauważyłem, że 93% czyli osób, które mnie oglądają, nie subskrybują, więc to też trochę smutne. Bo zobaczcie, gdyby każdy z was zasubskrybował, jak oglądacie, to ja bym miał o wiele większy chęci do nagrywania i by było więcej odcinków, więc no, to dla was nic nie znaczy, a dla mnie dużo, taka jedna subskrypcja nawet, więc dobra, ale więc my lecimy tutaj sobie do naszego tego, witam serdecznie.
Przepraszam, doktorze, ale... Wow.
Co to jest? Jakby, jeśli tak ma działać prototyp takiej ręki mechanicznej, trzeba mieć tyle kablów.
Zaczął pan gadanie.
Niedługo przyjdzie komisja do spraw dotacji. Bez obaw, Parker, sam to wynalazłem, więc chyba dam sobie radę.
No.
Tłumik mocy. O rany. Może lepiej to przerwać.
Jeszcze nie!
Chwila! Doktorze, wszystko gra?
Drobna komplikacja. Ale nic nie szkodzi.
Chyba komisja przyszła. No nie za dobrze. W takim momencie.
Jacyś ranni?
Nie, to wszystko moja wina.
Nie, nie. Poziom energii przekroczył nasze szacunki. Pod pewnymi względami to bardzo korzystny rozwój wydarzeń.
Ten zapach nie wróży nic korzystnego.
Zapewniam, że w kolejnej fazie...
Nie rozpędzajmy się tak. <coughs> Możemy o tym porozmawiać gdzie indziej?
Weź sobie trochę resztę, Peter.
Ale...
Później pogadamy.
No dobra, no to nie się wydarzyła taka sytuacja.
Trening mógł zawieść.
Zobaczymy, może jeszcze zrobimy dzisiaj jedną misję, bo coś tutaj widzę, że ta jedna krótka trochę jest taka krótka jest ta misja.
O, kiepsko wyglądasz, mały.
To chyba, że będzie... O kurwa, <laughs> coś tak średnio się rusza ta ręka.
Zobaczmy, co ci jest.
Sprawdźmy. Sprawdzajmy. Okej, mamy tu jakieś 3 awarie.
Przepalony obwód.
No okej, ja umiem się w to bawić.
Zdążył
Takiego eksperta uważasz, to mogę przeprowadzić te testy, a nie. Tak mówisz. Tylko. Ja też mogę powiedzieć, że gdybym przeprowadził testy, to bym to wiedział. Ale nie wiem tego. <laughs> Dobra, mamy naprawione.
Okej, muszę przepiąć serworegulator.
Czekaj. Ile mamy prostych? 3. Raz, dwa. Nie, raz, dwa, trzy i 4. No to nie, to trzeba tędy chyba. No to będzie to. Będzie to. Nie wiem, czy dobrze, ale to będzie to. Tu będzie to. Tu będzie to. Tu będzie to. Tu będzie to. No i tu będzie to nie da proste.
Nieźle.
Dobra. Zrobione.
Okej, to co teraz?
Nie wiem, chyba coś kolejnego, co nie?
A teraz wyrównać napięcie.
O Boże, dodawanie i odejmowanie. No. Uj, źle, źle, słuchajcie, dobra. 2. Odjąć 1, to dać 2. No, zrobione, let's go, to jest takie proste, szczerze.
Skończyłem.
Zrobione, zrobione, zrobione. Ja umiem takie rzeczy, wiecie, eksperci są od takich rzeczy. No dobra, dalej idziemy. Zobaczmy, może coś jeszcze trzeba zrobić. Okej, chyba naprawiliśmy. Wysłanie schematu do ramienia. Wysyłanie zakończone.
Zobaczmy, czy działa.
Sprawdźmy więc, czy działa.
Jak nowy.
No, działa. Dobra, dalej.
Jak dostałem materiał dla protezy. Potem spojrzał w wolnej chwili na jego pracę.
Dobra, ale czekajcie, bo mi się coś tutaj wyświetliło. Jest.
Mamy chyba próbki wszystkich powstałych dotąd protez.
Nasz pierwszy królik doświadczalny, kapral Texidor. Kilka na misji, teraz czekając tylko znów przytulić córkę.
Królik doświadczalny. No nieźle, nieźle. Ciekawie, ciekawie. Dobra, sprawdźmy tutaj.
Ulepszyć konstrukcję protezy. Zobaczyć, co Sprawdzić jego pracę.
A zróbmy szczerze. Tutaj te zadania, bo skoro tutaj można robić, no to zróbmy, co nie? A potem sobie zrobimy tamte zadania. Co jest? Kurde. Nie. Dobrze, nieważne, nie wiem, co się stało, ale... Okej, zrobiliśmy to.
Idźmy.
I teraz zróbmy też to.
Spróbujmy wyregulować siłę chwytu.
Napięcie. Okej. Więc spróbujmy tutaj zrobić to napięcie. Zrobione.
Tak lepiej.
Git nie ma, co nie, nic więcej.
Jeżdżącym uściskiem ręki.
Na razie mam jeszcze resztę zablokowane, więc... No niestety, ale idźmy jeszcze... Tutaj zobaczmy, co tam pokazuje nam w głównej misji. Ale też po drodze zerknijmy sobie tutaj.
Dziś wielki dzień. Może otrzymamy grant. Jesteśmy gotowi. Prace rozwijały się w imponującym tempie. Szczerze wątpiłem, że uda nam się przywrócić siłownię wyciągnący do akceptowalnego stanu, ale Parker... Chłopak ma niesamowity talent do partyzantki nauki. Byłem już gotów zamówić specjalną część zębów. Gdy wrócił ze sklepu z narzędziami, z rozpuszczalnikiem i szczoteczką do zębów. Puk, puk! I będą lepiej.
<laughs>
Chwilę 10 po. Ciągle jest. Chyba nie zapomnę o dzisiejszym dniu fundacji.
Przepraszam, że pana zawiodłem.
Nieźle.
Peter, raz jeszcze dziękuję, że zająłeś się To właśnie one stanowią trzon wielkiej nauki.
No dobra, słuchamy.
Wiesz, gdy szykowaliśmy się do kolejnej
A bo mi się nie chce tego słuchać. Róbmy to główne zadanie. Co tam mamy?
moglibyśmy jakoś skutecznie zastępować kogoś. Główny trener przygotował dobrze może
Dobra.
Testował nowe materiały.
Luzik, to tutaj będzie, to tutaj. Wiem, o co chodzi, come on. To jest proste. Jak nie wiem, jak co. Substancja z kompozyt hydrożelowo-polimerowy.
Mocne iniekcja, może i operacja. Doktorowi, żeby dużo tlenu
Ciekawe. Już ma wejść z laboratorium.
Dobra, muszę spadać, zanim jeszcze bardziej namieszam doktorowi.
A jak ja wychodzę, to filmik się kończy, co nie, widzowie? To niestety.
Filmik nawet ledwie 10 minut będzie trwał. To był taki, widzowie, jeden z krótszych odcinków.
Fisk siedzi grzecznie.
Ale już.
Nie w Reakers. Nasz kolega załapał się na lokal dla VIP-ów. Fisk jest w tratwie.
A, dołączy do Skorpiona, Elektro i reszty zgrai. Powinien się cieszyć. To zacne towarzystwo.
Bujniesz się na posterunek? Mam problem, który wymaga specjalnych umiejętności.
Dla ciebie, Yuri, wszystko. Już tam lecę.
Dobra, widzowie, ja się będę żegnał i jak właśnie się dowiedzieliście, bo w opisie ostatniego filmiku napisałem trafił do Reakers, ale czy na pewno?
Nowy odcinek Tylko Faktów. Ciekawe, co mój największy...
No i wiadomo, że teraz było, że trafił do Tratwy, no więc
Program Tylko Fakty z J. Jonah Jamesonem, w którym słuchacze dyskutują o problemach naszego miasta ze zdobywcą nagrody Pulitzera. Dwukrotnym zdobywcą nagrody Pulitzera.
posłuchajmy tego.
Pamiętaj o książce! I tak jak zawsze, jeśli zamówicie książkę pana Jamesona Spider-Man, Zagrożenie czy Niebezpieczeństwo, otrzymacie autograf autora zupełnie gratis.
Ja pierdzielę. <laughs> Tej strony z Sonem.
Przed wami pierwszy rozmówca. Okej, ale musisz przyznać, że Spider-Man zrobił dobrą robotę, dopadając Wilsona Fiska. Zawsze to jeden mafiozo mniej, nie? Czyżby? A powiedz no mi, jesteś może oficerem policji, prokuratorem, a może obsypanym nagrodami dziennikarzem z wieloletnim doświadczeniem? Nie, hydraulikiem. W takim razie zamknij pysk i zastawiaj się cniocie, a ja powiem ci, czemu tak mafii. To tak nie każdy dresik po babki, łapie za spluwę i wyobraża sobie, że zostanie nowym ojcem chrzestnym.
Knocie.
Czeka nas wojna gangów, a ten dyndający na pajęczynie kretyn ma to gdzieś. On chciał tylko trafić do telewizji. No cóż, chwilowo nie muszę dawać nikomu w łapę, żeby kupić miedzianą rurę. Póki co jestem po stronie pajęczaka. Inaczej zaśpiewasz, jak ustawi się do ciebie w kolejce trzech bandziorów i każdy każe zabulić za ochronę tej rurki. Albo połamią ci nią nogi. Żegnam!
Ach, kiedyś, Jonah. Kiedyś cię zmuszę, żebyś powiedział o mnie coś miłego. Niedługo.
No zobaczymy, no. A ja się z wami żegnam. Widzowie, do kolejnego odcinka, który będzie w sobotę. Narka!